Co by tutaj porobić? Wiem! Zobaczę, jak tam trzyma się mój kanał. Jest! W końcu! Udało się! Let's go! To naprawdę wiele dla mnie. Chciałbym podziękować wszystkim. Więc w zamian zobaczycie, jak skaczę do basenu z kulkami. Okej. Okej, dam radę. O Jezu, jakie to jest szybkie. Okej. Spokojnie, dam radę. No to hop. Ale super! Au.